Taki chcieliśmy sobie krótki spacerek zrobić, no ale ciężko jest z jednego hotelu przejść do drugiego. Nie? Niektórzy to tolerują, żebyś sobie przeszedł, bo i tak przecież u niego nic nie zjesz, no bo skoro masz all inclusive, to u siebie w hotelu się już najadłem, to co ja mu tam wezmę, zrobię, albo na przykład, żebym z siekierą szedł, no to rozumiem, że to tam od razu do ciebie leci i wtedy: chłopie, co ty tu będziesz robił? No ale tak. No i tu nasza wycieczka się skończyła. Chociaż płot taki, że jest jak w Oświęcimiu normalnie. No ale takie życie. Tutaj budują hotelik. No a my mieszkamy tu. I tak szczerze mówiąc, jak masz wypasiony hotel, no to tam 4-5 dni jest ok, no jest co robić. A później jest nuda. Teraz jak masz stąd jechać do Luksoru, no to wycieczka 16 godzin, jeszcze z zakupami. Czyli jadę najpierw 5 godzin w jedną stronę i powiedzmy, jak będę wracał drugie 5, to już jest 10, no i zostaje mi 6. Gdzie godzinkę będą mi wciskali jakieś urlop, rzeczy, które, jak to się mówi, przywieźć sobie z urlopu jakieś podareczki, te sprawy. A z drugiej strony będę jakieś pieprzyki, w kary, przyprawy i takie inne duperele. No to godzinka na to schodzi. To co, to pojadę do Luksoru na 5 godzin. Takie wiecie, no. Czyli Egipt, jak jesteś tydzień, to starcza. Woda piękna. Naprawdę. No tak poza tym. Ja rozumiem, że wieczorową porą może być bania śpioch. No ale jak nie pijesz, czy tam wypijesz tego jednego drinka przysłowiowego do obiadu, czy tam do kolacji, to po tygodniu naprawdę nie ma co robić. Okej, są centra handlowe, można coś tam kupić. Wczoraj byliśmy, popatrzyliśmy. No są fajne rzeczy. Podrabiane oryginalne okularki, no 13 euro. Dlatego ja nie dziwię się, że ludzie, którzy tu przyjeżdżają, to wszyscy chodzą Gucci, Armani i tak dalej.